Zrobiliśmy tych zombiaków, creeperów. Fajne portki ci świecą. Fajnie, fajnie.
Co?
Fajnie portki. Ja nic nie mam, jestem w normalnym stroju.
A racja, fajnie będzie w jeden dziewięć, że będzie można ulepszać zbroję do magicznej.
To dopiero eliksiry i tak dalej będziemy robić. Bibliotekę będzie trzeba zrobić.
Eee, masz węgiel?
Ja ma... nie wiem.
Czekaj, czekaj, czekaj. Wkładam tam wiaderko lawy.
No, o jest.
Musi, musisz szybko wrzucać. Wrzuć sześćdziesiąt cztery, czegoś co masz najwięcej.
Mm, wezmę tego, dobra.
Ja, ja dokładam. I razem jest czterdzieści trzy dla ciebie.
Dobra, niech obojętnie się robi.
Ja, ale ja nie potrzebuję. Czekaj, idę po szkło. Poczekaj chwilę, bo ja pójdę po szkło wtedy.
Idę z tobą. Gdzie ty jesteś?
Ja już, ja już wychodzę, idę po szkło i to tam zrobię ten.
Dobra, i gdzie później idziemy?
Hmm.
W dół gdzieś.
Znaczy tak, jeszcze chcę powiedzieć, że zro-, zrobim, ja zrobię pewne przeme-, nie przemeblowanie, ale coś nowego się pojawi.
No, to w następnym.
Jeszcze nie zdradzę wam co, bo na razie zbieram na to materiały. Może będzie o tym filmik o zbieraniu materiałów, chociaż to będzie nudne i się zobaczy, jak się przyjmie. Ale myślę, że aż, aż tak was to nie, nie zanudzi.
No. Cześć, sprawdzę ile my to już...
Choć
No do dwadzieścia minut dopiero kręcimy, tak niecałe, więc... Dobra, możemy coś jeszcze zaraz nagrać. No to z... Sznela, sznela.
tak, może, może dojdzie gość specjalny.
A to, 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 to będzie na jakiś specjalny ten.
Ale to nie wiadomo.
Będziesz... Nie wiem, jak będzie równo ileś odcinków. Kurde, ja nie wiem, mogę wyjść do swojego pokoju, nie wiem jak. A to tutaj niżej jest, dobra. Albo nie. Kurde, utknąłem. Nie, no nie, w drugą stronę. Dobrze, tam przy naszym wejściu jest wyjście. O, ale powiedziałem.
Przy naszym wyjściu jest wyjście.
No, filozoficzne. Po dzisiejszych zajęciach to filozofia ze mnie.
Tak jak wybuchający B. Życie jest życie. Dobra, idę tam wczepić i nie wiem, kończymy na dzisiaj? Może jeszcze się nagra, ale wiecie, wiecie jak to jest, trzeba mieć najpierw pomysł, co trzeba zrobić, że broń.
Nie, jeszcze wiesz co, to pochodzimy sobie. No, pokopiemy teraz, bo my teraz szliśmy tylko po otwartych. Teraz weź sprzęt i idziemy kopać. W tym kanionie.
To się przygotuję tak bardziej.
Chodź, ja już mam. Nie, tak idziemy, zobaczymy.
Ale ja pochodni nie mam.
Ja, ja mam czternaście, masz. Otwórz drzwi, weź je. Weź, idziemy, chodź. Tam w dół tego kanionu i pójdziemy kopać po prostu przed, przed siebie.
Dobra, potem, po, czy, że w skrzyni zostawię wiaderko z lawą. Gravel niepotrzebny, dirt, kostki, gunpowder.
Albo... Albo idziemy na zewnątrz i szukamy gdzieś wejścia do jaskini. Możemy teraz tak zrobić.
Dobra, znaczy będzie trochę łatwiej.
No to ty jesteś prowadzącym, no to idziemy. To będzie lepsze.
Ale też ciężej, bo wtedy kopalnie są krótsze.
No tak, ale może znajdziemy tą kopalnię, wiesz, tą z torami.
A, a nie, to, to musimy trochę wyrenderować nowy świat. Bo z tego co słyszałem, że jak robisz, jak robisz nowy świat, nie?
Przecież jest cały wyręto. No.
To musisz jeszcze pójść dalej, żeby wygenerowała się yy, kopalnia.
Spoko, idę na chwilę do ku...
To trochę przejdziemy się, no.
No, o, przechodzimy się teraz trochę coś spokojniejsze.
Tylko zostawię diamenty, żeby jak zginę, to wiesz.
No.
Łuk nie będzie za bardzo potrzebny.
Mamy dzień, więc chodź. O, ale wyrosło mi ładnie ten, ale to później pozbieram. Coś tu chodziło. O, pokażę wam, co robię. Jeszcze nie skończyłem, zanim Kacper. Tu ładne przejście, nie taki mostek fajowski. Jeszcze tu schody, żeby ładnie to wyglądało wejście.
Gdzie ty jesteś?
Tam mury zrobiłem, już idę. Jak pokazywałem takie co pierdółki.
A tam jesteś.
A, to i prowadź, ty jesteś prowadzącym dzisiejszego programu. Dzisiaj trochę dłuższe zrobimy. Mam...
Ale i tak to będziemy musieli podzielić, dopóki nie zniosą nam limitu.
No, a tam podzielenie.
A i ci, którzy zasubskrybowali mój kanał Bezio siedemset siedem, e, mogą oczekiwać na pierwszy mecz z Lola z użytkownikiem YouTube'a o nazwie mister Kryzda dziesięć. To jest mój kolega z klasy. E, będzie on w sobotę.
Którędy idziemy?
Jak się dobrze, jak się uda, to będzie w sobotę. Jak się, jak nie wyjdzie, to będzie w niedzielę.
O, ale. Urwał.
<laughs> Ale urwał. Ale to było dobre.
Ty, bo my jest, jesteśmy na wyspie, musimy gdzieś pójść w... nie wiem.
W głąb.
No, idziemy tędy, chodź. Albo chodźmy do tej dziury, albo dobra, nie.
Ehm, chodź na razie tam.
No.
Szkoda, że usunęli ten, tamtą teksturę cobblestone'a, bo był... O matko, lawa. Kurczak! <laughs> Kurczak!
Biedny.
<laughs> Kurczak, zostaw go.
Trudno.
Zostaw go, niech zginie.
Sam wszedł teraz.
Sam wyjdzie.
No, idziemy szukać. Jak na razie jesteśmy w dżungli.
Biom, w biomie leśnym.
Biomie leśnym. O, coś widzę.
Ja widzę kurczaka.
A nie, to jest jakaś taka mała szczelinka.
Fajnie, że kurczak diamentowego miecza zginie za pierwszym.
Kabum! Czekaj, tu mam jakieś... O, o. O, chodź!
O, trochę mięsa pozbieram. Kurczaka.
Chodź, chodź, już znalazłem jakiś ten, może tu gdzieś zejście będzie.
Już do ciebie idę. Tylko pozbieram trochę jedzenia, nie?
O, no, no. O, ja widzę kurę, też ją zabiję. O właśnie, przy okazji trochę jedzenia zbierzemy. No ten odcinek może być, nie wiem, ten początek był fajny.
Kop- kopalnia i... i, i jedzenie.
O, o, ścięło mi się. Coś.
Ale jest dobrze słyszę, widzę.
O, już jest okej. Coś mi się, nie wiem. Komputer się ściął, nie wiem.
Ile tu kur, ja będę miał ponad ten.
Znowu. Co jest grane? A może dlatego, że świat się generuje, nie wiem.
sześćdziesiąt cztery tego. Tak.
Nie?
Dlatego, że ja dalej idę. O, mamy biom, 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 biom z, ze świerkami.
Jeszcze mam. Dobra.
Czekaj, czekaj tam, gdzie byłeś.
Moment.
Ja zaraz tam idę.
Gdzie ty? Bo chodzi o to, że tu są jakieś ten, takie szczelinki, tu można wejść.
Dobra, to już do ciebie idę.
Kurde, trochę się zgubiłem.
Mam dziewiętnaście kurczaków.
O, to super. O, mam dziurę wielką, chodź. Musisz mi... Czekaj, postawię jeszcze kloc, będę na samej górze. Taką wieżyczkę mam, żebyś mnie zauważył. Widzisz mnie?
O, widzę.
O, widzę cię, chodź, tu do mnie.
Poczekaj chwilę. Gdzieś tu widziałam jeszcze jednego. Dobra.
No to później jedzenie pozbieramy, chodź, chodź.
O, jest! Ostatni. Ostatni kurczak. Tu jest też mini jaskinia, ale mini, tak.
No chodź, chodź, ja tu mam w, w taką dziurę wielką w ziemię.
To teraz się skop w dół.
To dawaj, dawaj, bo cza, czas nagli. O, to będzie długi odcinek, będzie z godzinę na pewno.
Mamy, znaczy nie mamy co robić, z chęcią gramy w Minecrafta, więc robimy to też dla was.
No. No, dla tych, którzy lubią sobie zajawkę mieć, jak inni grają, może nasza gra nie jest aż taka super.
Jak, jak lubią patrzeć, jak ktoś gra.
Tylko zróbmy ten, żeby było...
Oliany, masz nożyce?
Mam.
To weź zetnij od góry tego drzewa. Od góry tego drzewa zetnij.
O.
Lewym, lewym.
Lewym trigger. O, nie mam. To nie wziąłem.
No to kiedy indziej, bo wiem, że można je zebrać.
Tylko zrób tak zejście, żebyśmy mogli później... O. O, jestem, już jestem w jaskini jakiejś. Chodź tu, później będziemy w dół iść. Najpierw od góry, chodź tu do mnie. Ty masz łop... ten, masz...
Pochodnie?
No, albo... A nie, to idziemy w dół, bo tu doszedłem gdzie indziej, do początku. To nie, idziemy bardziej w dół.
Mam tu rozstawione, żeby jeszcze wrócić. Cześć, ale tu masz już przejście.
Aha, dobra. To idziemy w dół. Tylko ostrożnie, żebyś nie zginął. O, żelazo.
To by był dosłowny fail. Bez... Już nie chcę ginąć.
Je... Jezu, ile w tej grze jest żelaza. Pamiętam kiedyś było tak mało żelaza.
Dlatego, że to były czasy alfy. To tam...
Poczekaj chwilę, już idę do ciebie, tylko żelazo, aż... Nie wiem.
Zginę.
Czemu giniesz?
Padłem.
Gdzie, do lawy?
Nie.
Gdzie?
W dół.
Idę. Tam jest dziura ma wielka?
Pora.
Czy o. Okej, jakoś tu przekopię się.
Czekaj, podkład...
O, też pada.
Czekaj, zrobię tu dalej. Tak. O, patrz, już mamy.
<laughs> Masz. O, patrzcie jak szybko, ale mamy szczęście. Już jaskinię jakąś znaleźliśmy. Dobra, idziemy może tu w górę? O, chodź w górę, bo coś we mnie strzeliło.
Zgaduję, że szkielet, skoro strzeliło.
No. Weź rozstaw ten, pochodnie. Świetnie.
Jakby coś, zaraz zginę.
Czekaj, może zjedz coś, też...
Ehm, masz przy sobie ten?
Cze- już go bu...
Piecyk?
A nie, a masz jakiś ten, drewno?
Tak.
To zrób, zrób workbencha. A, wzi... a no. A ja zrobię piecyk. A, i rzucę ci, żeś piecyk mógł sobie zrobić. Czy masz ten kabona?
Nie mam, mam trzy.
To czekaj, już ci rzucam. No niech tyle będzie. Wyprawa kraftowa. W końcu trzeba trochę o kopalni, a nie o chodzeniu, nie? Nagrywać.
No, głównie przez większość odcinków chodziliśmy.
No, a teraz trochę po kopalniach.
Na razie, prze, na razie przerobię tylko osiem kurczaków.
No, to ja sobie tu przejdę.
Dobra, na razie chodźmy trochę dalej, zaraz tu wrócimy.
No, to chodź. No. O, znowu żelazo, ale to zaraz je wezmę. Ja se z...
Tak, mówiłem, że koniec, wiedziałem.
No, no i dobrze. Ja sobie to żelazo wykopię, gdzie ono było? Jest, o, jesteś. To weź te pochodnie z końca, żeby się nie marnować je.
Właściwie rację. Skoro tu nic nie ma, po prostu cobblestone'em lekko zabuduję. Że tu nic nie ma.
No właśnie. Ja czekaj, zrobię jeszcze kilka pochodni. O, dwanaście jeszcze mi wyszło.
Już zabudowane.
Dobra, to weź ten, jeszcze jedzenie.
Jeszcze się robi.
I idziemy w dół.
Ale dwadzieścia... Czekaj. Razem dwadzieścia trzy kurczaki. Razem dwadzieścia trzy kurczaki.
Dobra, weź na razie te sześć, chodź, nie ma co czasu na to tracić, bo to nud- nudne.
Cześć, osta ostatni się robi.
No.
No nie, przypadkowo przerwałem.
O, ile tu jest potworów. Tam na dole. <laughs> Właśnie prawie strzały, z dwa klipery, coś tam jest.
Ja już idę. Zdąż się przerobić. O ja nie zdążyło się przerobić, ale...
No chodź.
Już zbieram workbench.
Dobra. Wezmę ten.
Ta gra czasami potrafi być chamska.
No dobra, idziemy w dół. Uwaga, tam są potwory.
Prawie bym ci skillofa.
No dawaj, chodź, co ty kopiesz?
O, o, odnalazłem jaskinię. Ja muszę węgiel, tak? Jak będę coś przytapiał czy coś.
A.
Zrobić bazę wypadowczą.
No. A bo mi są potrzebne te torcze. O, znowu dostałem. Masz może jedno mięsko?
Oczywiście.
Dasz mi?
Oczywiście. Mam siedem kurczaków.
Weź rzuć.
To tobie dam trzy.
No to rzuć jedno. Je. O.
I mi zostały dwa.
Dobra już, dobra. Idziemy w dół, chodź. Tylko weź tu gdzieś zapal.
Ale mnie wykopało.
Chodź. Weź najpierw...
Wielki sk-
Uwaga, bo strzelałem z łuku. Weź tam torcza postaw najpierw. Żeśmy, o, dostałem znowu. A, on tu, z... uwaga, dwa z... dwóch jest na tych. Yy, na wieży, po prawej stronie.
A, widzę.
Przydałoby się ich za... A, znowu dostałem. Weź ich, oni we mnie celują, weź ich zabij. O, Creeper za tobą! Do góry, do góry! O.
Co ja zrobiłem?
Ale szczęście miałeś. Tak Creeper za tobą szedł. O, jeszcze jeden jest pode mną. Uwaga.
Na dwa i lawa.
Uwaga, nie zgiń tam.
Nie żyję.
Lecę do ciebie. O, ale żeśmy...
Bardzo dużo lawy.
Kurde, fajna ta wyprawa będzie. Jest, myślałem, nie jest tak najgorzej, tylko nie wpadnij, proszę. Co powiedzą nasi widzowie.
Odsuń, odsuń się, odsuń się.
No, odsuwam się.
My musimy tu być bardzo ostrożni.
No. Zatrzymaj shift i idź do przodu. Fajne te jaskinie są jednak.
Monster spawner.
Tak?
Tak!
Ale fajnie, dobra. Super. Pomóc ci?
No a co?
Dobra, jestem. To szybko zabezpiecz go.
Koniec jaskini.
No za dużo.
Koniec.
Co tam jest? O, dwa T. Trzy, że...
Ja już biorę.
Weź wszystko, weź, weź.
Dobra.
A to czarne to co to jest?
Co czarne?
A nie, bo tu ja widzę. O, jest. Zbieramy to zielone?
Może się jeszcze do czegoś przydać.
Kurde, mam jakieś błędy. Że ja ten... Weź to zbierz, co? Bo ja mam błędy, że ja tego nie widzę, jak mi znika i nie chcę gdzieś spaść na dół.
A, i potem cała gra się buguje.
Mm.
Ale ten, nie będę zbierał, nie będę zbierał skrzyni, bo niby może się jeszcze tam zrespić.
Tak, zostaw.
Kolejne przedmioty.
Ale ładnie nam poszło, pierwszy ten.
Ale pająków!
No, pierwszy nasz monster spawner w grze.
M- mój nie.
No ale na, nasz tutaj, na serwie.
A. Może będzie ich więcej.
O, dobra, idziemy dalej?
Jeszcze nie wykopuję.
O, to w końcu mi teraz widzę wszystko.
Kiedyś było dwa razy mniej Mossy Cobblestone, a teraz jest po uszy. Dobra, chodź, bo tu już żwir kopiesz.
A, żwir kopię, nawet nie widziałem. Dobra. Idziemy.
Może wyłącz się i włącz.
O, dobra, o właśnie. Momencik dla wszystkich, wracam. Dobra, mam nadzieję, że będzie ok. Dobra, idź. Prowadź.
Nie, zawsze po takim reloadzie już jest dobrze.
No. Uwaga, przez most przechodź.
I
Gdzie teraz idziemy? Tam gdzieś można jeszcze było chyba iść, jak dobrze pamiętam. O, tam właśnie.
Czaj, Esa dostałem. Przepraszam, przepraszam was wszystkich.
Jak zwykle, jak zwykle. Brak profesjonalności. O, clipper.
Ratuj.
Nie! O.
Że mój, mój kolega, dobra, potem do, do niego odpiszę.
Chodź tu, bo ja nic nie widzę. Kurde, przewodniku, mów, że idziesz.
E, a i dobrze, że zebrałem ten węgiel. Bo teraz muszę zrobić pochodnie.
Tutaj już nic nie ma. Drugą stronę.
No to zbiorę i zamuruję.
No, weź i idziemy drugą. O kurde, ale... Jaki to...
Wyprawa niezła.
No już pół, pół godziny, no mówię, z godzinę będzie. Dawaj tu, bo tu woda idzie do góry.
Gdzie?
Czy ja wezmę tą pochodnię? Tam postawiłem. A ja mam trzynaście pochodni, nie zauważyłem. Dobra, też będę kładł. Tą wodę będzie trzeba zatkać. O, o, przyjaciel.
Kripuś, ja go zabiłem.
To zabij go, bo... Fajne są te nowe dźwięki.
Udało się.
Nie wiem, czy będzie słychać u mnie.
T N T też jest.
Ale mi się podobają te dźwięki. Ci, którzy grają, to wiedzą. O co, o co kaman. O. O kur... Ole. Żyjesz?
Tak.
Ale dziury nie zrobił.
Dobrze, że mam na maksa że, yy, poziom jedzenia.
Ja też. Ktoś es em es-a z nas dostanie.
Koniec! Koniec całej jaskini.
O, ale szkoda. No. Spoko, to ja myślę, że wrócimy do góry i zakończymy.
No, no raczej tak będzie trzeba.
No już. Nie idziemy za nu.
Wyczerpały nam się tematy, na, na które możemy rozmawiać. Myślę, że was to trochę może zanudziło, może nie.
Nie.
Tych, których nie zanudziło, dziękujemy za, mi za miło spędzony czas.
To się cieszy. No. No, idziemy jeszcze do góry. A, coś mnie zaatakowało. A niech on sam da, daruje mu życie, zachowam się profesjonalnie. Hmm.
Czaj, tu nic nie było, bo zamurowałem.
Nic.
To tu ten.
Tutaj też. Gdzie jest wyjście? Gdzie jest?
Tu.
Gdzie?
Chyba.
O, teraz będzie dobre. Jak to? O, tak, tutaj, bo ty tu kopałeś. No jeszcze zostawimy wam dla komedii, jak stąd wyjść.
<laughs> Właśnie, specjal tylko dla was. Jak wyjść z kopalni? Masz, podkop.
O. Czekaj. Hop, hop, hop.
O, noc jest.
No, ty, o, to też jeszcze powrót do domu będzie może komiczny.
W nocy.
Dobra, zakończymy teraz na...
Cześć, zrobię nożyce i zbiorę liany. Albo ty jeszcze nie wychodź z kopalni,
No. Czemu? Ja cię będzie osłaniał.
bo spadną na ciebie, spadną na ciebie liany.
A, no, dobra, czekaj. Dobra, łapię.
Jest, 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 jest.
Mam je. Samo.
Mam jedną, a ty?
O, ale fajnie, nie wiedziałem. Jak naciśniesz tab, weź se tab naciśnij, fajna sprawa.
No to wiem, to już od dawna jest.
A nie, ja nie wiedziałem. Dobra, chodź, bo wszędzie stwory są. Tylko teraz w tą stronę do domu.
Mm.
O, o, to będzie dobra komedia, powrót do domu. Kacper, gdzie ty jesteś? O, biegnę za tobą.
Ej, to był świerk, to jest świerkowy las.
My byliśmy w takim tym, w górze, góra taka była. Przy jeziorze. O, gdzieś tędy, no, w tą stronę.
Nie, w drugą.
Drugą?
W tamtą stronę.
O, prawie przeskoczyłem.
Jak nie wrócimy...
To nie szukajcie nas.
<laughs> Dokładnie.
Musimy do jeziora, do wody dojść jakiejś. O, jest, tu w prawo chodź. To chyba nasze. Tak, widzę światła. Chodź za mną. Kurde. A tak...
Tak, tu lawa.
W... Uciekajmy. Jezu.
Będę cię osłaniał.
Dobra, idziemy, uciekajmy! Zombie, wszystko nas próbuje wszamać.
Idź, idź, idź. Go, go, go!
O, jest lawa i zombiak. Ale da buta, dam mu buta.
Fajnie by było jeszcze, gdyby w Minecrafcie dodali kopniaki.
O.
Creepuś!
Ja idę do wody.
Szybciej, chodź, gdzie ty jesteś?
A,
Uciek... O, dwa łuczniki.
a, racja, na kanale oglądajcie, na kanale Ciborgworld serię z Borderlandsa.
O, właśnie, został dodany nowy, więc... Trochę słaby dźwięk jest, ale można, niedługo będą nowe odcinki, więc spoko. Granie w banie. No i zapraszam na Kazia.
Zasubskrybujcie oba nasze kanały.
No właśnie, wiecie też na...
siedemset siedem Petit tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden i kanał Ciborgworld, gdzie jesteśmy razem.
Nie. Wchodźcie na Ciborgworld i B siedemdziesiąt siedem, to są...
Nasze dwa główne kanały.
No. Jeśli lubicie Lola, League of Legends, jak kto tam woli.
Albo inne gry, no to wchodźcie na mój kanał, będę tam prowadził ja sam albo z moimi kolegami. No, trochę bardziej, trochę mniej ogarniętym.
Teraz za... za...
Skończymy w kuchni.
O, właśnie, to samo myślałem. Hmm. Na naszej trójpolowej lodówce, pokaż się tam. Nie wiem, weźmy w, rę w ręce nasze zdobycze, ja wezmę dwadzieścia pięć żelaza, a ty coś weź też w rękę ładnego. Nie kilof, no. O, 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 dobra.
Ciekawą są.
Pomachaj.
Na tym e, niestety musimy skończyć ten odcinek.
No, przykro mi.
Komu się podobał, prosimy kliknąć łapkę w górę, jak i dodanie y, tego filmu do waszych ulubionych. To nas bardziej zadowoli, a jeśli chcecie być na bieżąco, zasubskrybujcie nasz kanał.
Prowadzącym by... Tak jest.
Widzicie, pomachał głową.
No.
Może wy nie widzicie, bo ja tego nie nagrywam, ale to dla nas koniec tego odcinka.
No, trzymajcie się.
Na razie.
No, pa pa.